Niech <laughs> będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. W ostatnim czasie zelektryzowała mnie wiadomość, że nasz wielki rodak Jan Paweł II zamierza zostać świętym. Jest to niezwykłe wydarzenie w dziejach naszego niesamowitego <laughs> narodu. W związku z tym przeszukałem wiadomości na internecie. Zajęło mi to dosyć dużo czasu, ponieważ szukałem czegoś, czego nie ma. Przeczesałem wszystkie wiadomości, używając wszystkich możliwych wyszukiwarek. Przed śmiercią papieża nie było żadnego zapisu o jakimkolwiek cudzie, którego mógłby dokonać. Krótko mówiąc, za życia papieża papież nie uzdrawiał. <laughs> Nie uzdrawiał ani w normalny sposób, bo nie był lekarzem, a tym bardziej nie uzdrawiał za pomocą cudów. W momencie, kiedy papież umarł i ludzie zaczęli domagać się, aby został świętym, krzycząc tam po jakimś kurwa włoskim języku, żeby go kurwa zrobić świętym natychmiast, a Kościół stwierdził, że bardzo by się przydał kult Jana Pawła II i postanowiono znaleźć cud. Jedyne, co znaleziono, to zeznania ludzi, którzy twierdzą, że ja wierzę, <laughs> że to Jan Paweł II mnie uzdrowił. Ja wierzę, że moje uzdrowienie nastąpiło za pomocą, za wstawiennictwem Jana Pawła II. Co więcej, dochodzi już do takich absurdów, do jakiego doszło kilka miesięcy temu, prawdopodobnie gdzieś na Podkarpaciu, kiedy rodzice odmówili leczenia dziecka bardzo poważnie chorego i jedyną metodą leczenia, którą przyjęli, było modlenie się do Jana Pawła II, który oficjalnie jeszcze nie jest świętym i nie siedzi po prawicy ojca. Jest to kompletny absurd w kraju, w którym Jan Paweł II jest świętością, jest relikwią narodową, za którą kompletnie nic nie idzie. Pytając się przeciętnego Polaka, co wiesz o Janie Pawle II, możecie usłyszeć coś takiego. Jan Paweł II! Jan Paweł II! A kiedy Polak już wykrzyczy swoje. Zwróci się, no dobrze, ale poza tym, czy jeszcze coś innego wiesz? Usłyszysz wtedy coś takiego. Kremówki! Kremówki! Jan Paweł II! A no w tym momencie powiesz, no dobra, ale to są takie <laughs> ogólniki. Może byś mi powiedział coś, co naprawdę wiesz o Janie Pawle II. I wtedy można usłyszeć coś takiego. Nie ma wolności bez solidarności! Kremówki! Jan Paweł II! Polska! Wracając do cudów papieża. Została powołana specjalna komisja fachowców, naukowców <laughs> katolickich, a księży obdarzonych specjalnymi łaskami od Pana Boga. I ci ludzie zbadali wszystkie przypadki, kiedy wierni twierdzą, że za wstawiennictwem Jana Pawła II, albo nawet sam Jan Paweł II ich pouzdrawiał. Ci ludzie w końcu znaleźli jeden przypadek, który można zaklasyfikować <laughs> jako prawdziwy. Otóż jakaś zakonnica się modliła do papieża, czy o wstawiennictwo papieża, nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ jest to wielka bójda na resorach. I ci ludzie z tej komisji, super fachowcy, <laughs> super agenci, stwierdzili, że to jest udowodnione. Mam nadzieję, że przedstawię publicznie te dowody, mam nadzieję, że to wszystko da się zmierzyć i wyliczyć. Jedyne co... Dlaczego o tym w ogóle mówię? Ponieważ w naszym <laughs> pięknym kraju niedługo, zaraz po kanonizacji Jana Pawła II powyskakują jak grzyby po deszczu szkoły imienia świętego JP2, ulice JP2, place JP2, może samolot JP2, może burdel JP2, nie mam pojęcia. Inwencja naszych rodaków, jeżeli chodzi o Jana Pawła II, jest naprawdę <laughs> niesamowita. Tak więc przed śmiercią Jana Pawła II nie było żadnych cudów, nikt o nich nie słyszał. Cuda zaczęły <laughs> wyskakiwać jak grzyby po deszczu po jego śmierci. I prawda jest taka, że cudowne uzdrowienia się po prostu zdarzają. Dotyczą, każda religia ma swoje cudowne uzdrowienia, ateiści czasami cudownie zdrowieją. Mam kolegę, któremu lekarze dali 3 miesiące życia, miał potężnego guza w głowie i ten guz zniknął. Jest to zaprzysięgły ateista, któregoś pięknego dnia udał się do lekarza i badanie wykazało, że tam po prostu nie ma nic. Czyli Uzdrowienia <laughs> się zdarzają i Jan Paweł II nie ma totalnie z tym nic wspólnego. Jest to totalnie głupie i co więcej, niezwykle mnie cieszy, że Kościół w taki sposób jest w stanie stwierdzić fakty <laughs> naukowe i udowodnić, że cuda miały miejsce, ponieważ w ten sposób sam sobie podcina nogi. Ponieważ jeżeli jest to sposób udowadniania prawd, wielkich prawd wieczystych, prawd boskich, prawd religijnych, oznacza to, jak płytkie są fundamenty tej tak zwanej <laughs> religii. <laughs> Zupełnie niespodziewanie znalazłem sojusznika w moich poglądach na temat cudów Jana Pawła II. To, co za chwilę tu usłyszycie, nie jest dokładnie na temat cudów Jana Pawła II, jest na temat alternatywnych form uzdrawiania. A dokładnie mówiąc, jest na temat między innymi leczenia na odległość, leczenia miłością i wszystkimi innymi cudownymi formami leczenia. A są to fragmenty audycji z Radia Maryja, katolickiego głosu w naszych domach. <laughs> A jest mi niezwykle miło, że Radio Maryja ma tak rozsądne podejście do alternatywnych form uzdrawiania, czyli do cudów, krótko mówiąc. Posłuchajmy tego niesamowicie odkrywczego programu.
Także
Możemy to zakończyć, że w dobie prześladowania Kościoła, notorycznego niedowierzania Kościołowi, magisterium Kościoła opartego na wierze, ale również na wiedzy, na konkretnych dowodach wręcz naukowych. Czyli to, co jest poza nauką, jest jakimś tam nie wiadomo z księżyca wziętą intuicją, pseudointuicją nawet. Wystarczy po prostu poprzez doświadczenie zweryfikować i okazuje się, że nie ma najmniejszych podstaw. I teraz konfrontacja wiary, religii katolickiej z takim światem wyssanym z palca.
światem absurdu, sfery irracjonalnej, prawda? Czegoś, co jest niezmierzalne i niezbadalne.
A praca Jana Pawła II polegała na tym, że podróżował po świecie i wygłaszał niezwykle mądre i odkrywcze <laughs> myśli typu zło jest złe! Albo czasami poszedł jeszcze dalej i stwierdził, że dobro jest dobre! I wtedy Polacy krzyczeli coś takiego.
Małysz! Wszystko, co nauczał ten wielki Polak, jest totalnie niepraktyczne i oparte na dogmatach <laughs> religijnych i nie ma nic wspólnego z żadną rzeczywistością. A nie zgadzamy się do jego podejścia do seksu, nie zgadzamy się co do jego pojęcia do rozwodów, środków antykoncepcyjnych. Jako społeczeństwo absolutnie nie zgadzamy się z wieloma, z wieloma rzeczami. Szczęść Boże! Małysz! A, przepraszam. Jan Paweł II! Jan Paweł II czynił cuda! Jan Paweł II czynił cuda!